Siemaneczko, z tej strony Shaleigh i zapraszam was na Kora's Nightmare. Oczywiście film był już prawie gotowy, chciałem go włożyć, tylko był jeden taki mały problem, gdyż w wersji 0.1 autor nie dodał ucieczki. To jest wersja 0.2, którą przetestowałem wpierw i ucieczka jest teraz możliwa, więc zaczynamy grę. Gdy ściągałem ten tytuł, myślałem, że będzie coś podobnego z drugą częścią Awatara, Legenda Kory, ale jest to zupełnie inna gra. I'm getting tired. I will finish this book tomorrow. Well, time to go to bed. Help! Holy crap, what's happened? What was that? I could have sworn someone was behind me. Good night. Oh my god, I've got to get out of here. Dobry pomysł. It looks like it could change at any moment. Where am I? What's going on? Nothing much. Who are you? I'm Arok. I'm going to kill you. No i dobrze, where am I? Jesteś w toalecie. Idziemy się spuścić. That was gross. My hands are clean, mommy. Przecież testowałem tę wersję i ona działała. O! Game over. Żeby nie było save'a. Może tym razem się uda?
To już przestaje być zabawne. Albo gra jest podzielona na takie części, że w pierwszej części nie mogliśmy uciec, w drugiej pokazują nam się kroki, w trzeciej dopiero będziemy mogli uciec, czy co do cholery? Bo to już mnie przestaje bawić. A. Okej. Time to die. I'm singing in the rain. Sorry, but you are going to have to wait until next update.
Muzyczka w sam raz do sytuacji.
Muzyka adekwatna do sytuacji, jak cholera. No to jest naprawdę horror. Koszmar nad koszmary. Nie wiem, czy mam się śmiać, czy mam płakać.
Może ją trzeba ominąć to.
Do usłyszenia.